Wiesz, Zeroskill Mordo, nie tacy byli. I wiesz, o co chodzi?
Шымкенттің қыздары зың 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 зың.
Dzień dobry. Dzisiejszy piękny, który jest niedzielą, który nie jest niedzielą, ale mógł być niedzielą, robimy to. To już widzieliście. Tu zacząłem powoli, ale światło zaraz przeniosę, będzie ładniej. Zacząłem odkręcać te wszystkie pierdoły, ale teraz wam pokażę resztę pierdół, jakie trzeba zrobić, żeby... O, tu mamy symbol silnika. Hmm. To widać oczywiście. O, A R X. I jeśli zamówicie sobie rozrząd do A R X, to oczywiście zamówicie sobie rozrząd z pas, nie paskiem, z napinaczem, tak zwanym nabój, o. I on tam pewnie jest, ale to pokażę później. Natomiast jest to stary typ napinacza i będziemy stosować dzisiaj nowy typ napinacza, który leży na Sierze, ale to przejdziemy do tego za chwilę. Teraz musimy spuścić płyn, czyli to, co z niego zostało. Więc zabieram się. Bardzo lubię samochody, które mają kranik. No i parę chwil później mamy takie o już. O, tam. To tu widzicie stary typ napinacza. Tam na dole. Ja go potem jeszcze porównam na stole, żebyście zobaczyli. Pewnie takich silników jest mnóstwo, ale ja muszę wszystko po swojemu, nie? No i teraz wyjmujemy to łapę silnika. Tutaj są dwie śruby do niej. Tu jedna. O. Tu jest druga. I tu się trzyma. I potem przemy sobie silnik. Potem podniesiemy sobie silnik i całą tą łapę wyjmiemy. No w wersji, że tak powiem, z silnikiem wzdłużnie, czyli nie w Octavii, tylko w Superbie na przykład. No to temat jest prostszy, wiadomo, nie? Ale mamy co mamy, więc robimy co mamy, jak mamy, nie? Jeszcze pewnie ten napinacz będzie trzeba wyjąć, bo on zasłania obudowę i... No i później już będziemy w domu, nie? Procesu rozkręcania wam nie będę pokazywał chyba, nie? No przecież śruby umiecie odkręcać. To są trzy śruby od napinacza.
I najpierw oczywiście musimy ściągnąć pasek, nie? Warto sobie zapamiętać, jak było, ale tu jest tak prosto, że chyba nie ma to sensu. Rozrząd nie wygląda najgorzej, ale też nie wygląda najlepiej. Zastanawiam się tylko, co będzie z pompą wody, która wygląda, że cieknie. Mam nadzieję, że to było to. Ale wiadomo, nie wiem, kiedy był rozrząd robiony. Kupiłem auto, miało dwieście czternaście chyba tysięcy przebiegu, teraz ma dwieście trzydzieści cztery, więc ja osobiście, jak widzieliście, robiłem tutaj napinacz. I jak zrobię ten pasek, no to już mam święty spokój, nie? Także no czterysta chyba czterdzieści złotych za święty spokój plus jeden dzień roboty, to wydaje mi się, że to nie jest dużo, nie? No. Też wam się tak wydaje? To dobrze. To się rozumiemy, no. Więc ja, nie przeciągając, lecę dalej, bo roboty jeszcze jest dużo, żeby w ogóle zobaczyć rozrząd. No, także na załączonym obrazku, jak widać, zostałem się już tutaj. Eee, wyświecimy tam mocniej. I naszym oczom ukazuje się ten zaciek tutaj piękny z pompy wody. Także diagnoza była dobra. Eee, tu mamy stary napinacz, raczej starego typu, ale no, także teraz lecimy dalej. No i zmieniamy. Rozbiorę to wszystko, położę wam to na stół, albo na coś innego podobnego, płaskiego, podobnego do stołu. I porównamy te rzeczy. No i jeszcze, aha, jeszcze muszę ustawić na znaki. Znak jest tutaj na górze, na obudowie jest wcięcie i na zębatce wał, wałka, tak, na pędzie wałka, kółku, jak to woli. A na dole jest znak po drugiej stronie, tam w skrzyni jest otwór i ma się pokryć, albo jak ktoś woli prościej i pewniej, no to górny martwy tłoka, tak? No to co? Ja jeszcze kółko pasowe muszę ściągnąć. No, jak widzicie, prace postępują. Tu jest takie małe ułatwienie, że jak chcecie sobie wycofać napinacz, to wkręcacie sobie tu śrubę piątkę i ona cofa siłownik i możecie sobie ładnie ściągnąć yy, no, napięty rozrząd i jest elegancko. No to tak, tu mamy znaczek, o, znak z przodu, tutaj taka mała kropeczka, takie nacięcie jest tutaj i nacięcie jest na obudowie. No i one muszą się pokryć. Na dole, no to nacięcia nie ma tu, bo nacięcie jest tam. I idziemy sobie teraz tu. Kurwa, światło, światło.
Widzicie wycięcie? Wam jeszcze może na filmiku zaznaczę. O, jest wycięcie w kółeczku. I to jest środek, to jest górne martwe. No jak mamy tak ustawiony rozrząd, to jest sto procent pewne, że jest dobrze. Nie wiem, czy są jakieś blokady do jeden osiem Turbo, ale ja ich nie posiadam, więc robię tak. Tak, widzicie? Świeć tutaj. To jest zaciek. O, to jest dokładnie wyciek z pompy wody. I to jest nasz cały niszczyciel dobrej zabawy. I uśmiechów dzieci i tak dalej. I no, byłaś. Cieknąć to było komu, ale wyciągnąć się to nie ma. Yeah. Nieważne ile wody spuścisz, zawsze tutaj zostanie. To tak jak wiecie z czym. Nieważne ile razy strzepniesz, i tak ostatnia kropelka jest po to, żeby przy, przyjęły ją twoje majtasy, nie? Dobrze. Mamy to. Tu jeszcze coś wyleci. No wygląda na ładną, no. To jest najgorsze w tym wszystkim. Tak, pewnie powódź. I silikon był, i wszystko, i, i pompa wody ładna. Nawet bym powiedział, że jest chyba lepsza od tej, co kupiłem, bo to jest metalowa, a tam jest plastik. O, tu mamy napinacz. To jest dziadostwo, wiem, wiem, dziadostwo. Ale musi być dziadostwo, jak się robi. Na porządki przyjdzie czas. No to tak. Mamy napinacz. Pompę wody, która no możliwe, że ciekła wałkiem. No niedobrze, no niedobrze. O, pewnie rzucaj, bo nie twoje. Znaczy nie, czekaj. No to tak, jedziemy do pudełeczka. Teraz mamy tak. Mamy inną rolkę. Prowadzimy pasek bokiem. Tak samo, ale inaczej. Mamy napinacz, się łatwo go ustawia. Tu jest otwór, tu jest znaczek, mają się pokryć. Cała filozofia. Tu się imbusikiem ładnie nawina. O, mamy tak. Pompę wody położyłem, o tutaj. No i to jest plastik.
No nie jestem zadowolony, że tu jest plastik. Ale no, jak się nie ma czego się lubi, to się musi lubić takie. Kształt jest taki sam. Średnica jest prawdopodobnie taka sama. Łatwo to sprawdzić. Cyk. Jest dokładnie to samo. Fajnie. Tutaj wszystko jest prawie to samo. Ale inaczej. No, bo nie mamy już tego dziadostwa gazowo-olejowego, czy poprawcie mnie, jeśli się mylę, albo samogazowego. Tylko mamy już nowego typu napinacz ze sprężynką w środku. Jakoś ja mam większe zaufanie do sprężynki niż do gazu i oleju. No, co prawda w zawieszeniu gaz i olej jakoś lepiej działa, ale sami wiecie, jak to jest. To jest łożysko japońskie, bardzo ładne. A tu jest Litens, czyli dokładnie takie same łożysko jak na pierwszy montaż. Fajnie, podoba mi się. To jest chińskie, nie dziwcie się, ale co może być zepsutego w chińskim odlewie? No. To parę miejsc tylko pofrezowane, żeby było równe. Co może być w tym złego, no? Rolka jaka jest, każdy widzi, tu jest taka sama, tylko ta jest dingu, dingu, dingu już, a ta jest nie dingu, dingu, ta jest tylko dingu. No. Łożysko, łożysko piękne. Tu jest, nawet bym powiedział, piękniejsze, ale tu jest japońskie. Nie wiem, które lepsze. To nie zardzewiało, mimo że jest japońskie. Dobrze. No to tak. Chyba wypadałoby to poskładać do kupy, nie? Dobra. Wymyte. Więc zaczynamy składanie. Składanie zaczynamy od tej różnicy, że położę sobie to tutaj. Zmienimy rękę. Tu jest szpilka, którą należy... Kurczę. No, pewnie, wyłącz. O. Kręcamy ją tu. Zamiast... Mm, tam była śruba, to tu jest szpilka. Zamiast tamtego wkręcamy szpileczkę. Ale my sobie pomożemy tutaj. Trzeba to trzynastka jest. Fuck, takiego czegoś to my tu nie mamy. Mamy tutaj. No, pomożemy sobie tą oto trzynastką. O tak, w dobrą stronę, no.
Tak, tu idzie tak luźno, że sama się wykręca. Ach, jak ja to lubię. Proces składania, mam nadzieję, pójdzie znacznie prędzej niż proces rozkładania. Kosmati mi coś napisał. Zaraz będziemy patrzeć. Dobra, mamy tutaj i napinamy w tą stronę. I tu nam się ma pokazać, tu są znaczki. O, o, pokażemy. O, jest wycięcie. To wycięcie ma się z tą kropeczką tutaj narysowaną zgrać, taką wypustką. I jest ok. Potem kręcimy dwa razy wałem i sprawdzamy, w jakim miejscu jest. Jak jest złe, no to korygujemy, no i rozrząd jest ok. I potem możemy znowu sprawdzić. E, dobrze, to teraz co? Teraz roleczkę założymy. Tak jak teraz. No, teraz to pasuje znacznie lepiej. Nie wiem, czemu ja to tak źle przedtem składałem. Ale teraz składam dobrze. Druga śrubka. Tutaj. Tak mi paruje z rąk. Fajnie, nie? Dymi mi się z ręki. No nic innego się nie dzieje, tylko odparowuje mi błęd z ręki. Fajnie, nie? Tak to, no, tak może być. Dobra. Mamy roleczkę. To ciekawe, że nowy typ napinacza jest dużo prostszy niż stary. No ale tak zazwyczaj jest. Chociaż dziwne, bo w nowych, nowszych powinni bardziej skomplikować sprawę, ale skomplikowali mniej. Dobra. Idę po pompę wody. Na razie ciach. I cyk, pompunia wjechała. Musiałem ją trochę, znaczy nie musiałem, ale jakoś tak praca na wielobranżówce przekonała mnie, że jak dasz trochę silikonu, to nigdy nie zaszkodzi. Nie najeb go tak, żeby nie wiadomo, żeby jak masło na kanapkę, jak pasztetu do buły. Tylko dajesz go tak symbolicznie, nie? Taki filmik z niego robisz, żeby... Bo to i tak jest pasowane na lico. Albo na gładko. No, bo wszystko robi o-ring, nie? Więc dajesz go tak symbolicznie. Bo i tak jak go dużo dasz, to wszystko ci wejdzie do środka i łyknie to <laughs> prawdopodobnie wirnik pompy, więc też w żadną stronę nie można przesadzić, nie? Jak wiadomo, nadgorliwość gorsza od faszyzmu, nie? A faszyzm, jak wiadomo, jest najgorszy.
I takie typu inne podobne zachowania bardzo nieładne. Takie bardzo brzydkie. Nie wolno tak robić, no. No i teraz mamy pompunię przykręconą. Nie jest to kamień. Jak to kiedyś nasz Andrzejek się śmiał bardzo z przykręconego kamienia. No i mamy przykręcony kamień, znaczy pompę. No i co? Teraz no nie muszę czekać, aż silikon zaschnie, bo po prostu zanim to wszystko dalej złożę, to minie wystarczająco dużo czasu, że ten silikon już się skrystalizuje, nie? Znaczy, że mam piecyk tam odpalony, on sobie grzeje, więc jest tu cieplej niż zero stopni, a nie wiem ile dzisiaj sobie nie wziąłem mojego super termometra, którego kiedyś widzieliście w odcinku. Dawno temu, nieprawda? No, ale trzeba lecieć dalej z tematem. Zakładam pasek i no już bliżej niż dalej, nie? A, podokręcam to wszystko właśnie. To dwadzieścia newtonometrów czy dwadzieścia pięć. No to zaraz się to ustawi i, i będziemy przykręcać. Cyk. Teraz wam pokażę. Jeszcze nie jest napięte. Jedziemy dalej. Jak widzicie? Ja muszę zobaczyć. Teraz mamy napięty rozrządzik. Na znak. No. I po dwóch obrotach mamy tak. Znak jest na miejscu. Napięte jest tutaj ładnie. Góra. No góra mi się nie podoba, trzeba przestawić. Góra jest o ząb. No niedobrze. No to przestawimy, no. No, muzyczka motywacyjna została puszczona. D J Killer. Pozdrawiam Tomka, czyli to się wytnie. Byłego właściciela Skody. Oraz Tomka, mojego byłego szefa, bez którego pewnie nie byłoby tego samochodu. I, i co? I ogólnie pozdrawiam wszystkich zeroskillowców, jeśli oglądacie do tego odcinka. Bo teraz jestem przy nudnym procesie składania.
Cierpcie razem ze mną. Żartuję. Przyspieszę wam to, żebyście nie cierpieli tak długo jak ja. Ale ja to muszę wszystko poskładać ładnie. No, rozrząd y, przestawiony było jeden oczywiście, bo zrobiłem ten błąd, który robię zawsze. Ale naprawiłem go bardzo szybko, bez odpalenia samochodu oczywiście, nie? E, trzeba napiąć pasek po stronie, po której nie ma napinacza. Nie wiem, czy wszyscy o tym mówią w filmikach? Ja o tym powiem w filmiku. Czyli strona ta, bez napinacza, musi zostać wstępnie napięta. Bo jeśli tego nie zrobicie, to napinacz tutaj ciągnie za koło i rusza y, to, co idzie lżej, czyli tak naprawdę pociągnie wam wał i przestawi wam o jeden znak. A jak potem ustawicie dół na znak, który sobie zrobiliście, żeby nie chodzić i nie sprawdzać z tamtej strony, to finalnie macie przestawiony, więc lecę dalej z, z żmudnym procesem składania tego wszystkiego, bo wypadałoby to jeszcze odpalić, bo jest yy, osiemnasta trzydzieści jeden, bo jeszcze jadłem obiad. I, i co? Wypadałoby to odpalić, bo jutro na siódmą rano do pracy. Co prawda nie jadę samochodem, bo mam tak blisko, że nie muszę. Pozdrawiam. I co? Składam to dalej, trzeba to zalać jeszcze nowym płynem, bo mam. I poskładać to wszystko i przejechać się i sprawdzić, czy to działa. Tak, wał już jest zakręcony dwa razy, także jestem pewny, że nie ma żadnej kolizji, nic się nie przestawiło, napinacz jest w tym samym miejscu, także jak to wszystko zrobicie, to macie absolutną pewność, że jest dobrze zrobione. Bo bez tego się to po prostu nie uda. Także na razie ciacham i lecimy dalej. Dobra. Furka odpaliła, może być trochę głośno, bo ma podniesione obroty, bo się grzeje. O, już sobie ładnie opuszcza obrotki. Wydaje mi się, że pracuje równiej niż ostatnio. Ale za każdym razem, jak coś robię przy rozrządzie, w sumie już jak robiłem tamto, to mi się wydawało, że jest lepiej, no i było lepiej, ale jak zrobiłem to, to wydaje mi się, że jest najlepiej jednak. Chodzi twardo, tak jak jeden osiem turbo ma chodzić. No i co? Widzę, że powoli trzeba się zbierać, no. Odpowietrzymy i robota można uznać za skończoną, nie? Posprzątam jeszcze narzędzia i trzeba jechać na jakiś test drive, nie? Także jeden osiem turbo, rozrządzik, cyk malina, prosta robota, dużo rozbierania, ale finalnie to całkiem prosta robota, więc do następnego.